Cześć, witam Was. A tak jak ostatnio wspominałem, że nie będę omijał żadnego modelu, nawet jak im coś dolega, to tak właśnie robię. I mam przed Wami coś takiego jak W212H. Taka ciekawostka, cyfrowy zegarek. Myślę, że dosyć znany swojego czasu, mimo że on wyprodukowany był już chyba w 2008 roku, więc już kawałek czasu jest z nami. No i co sprawne oko zauważy, że ta wersja z tymi elementami czarnymi, ona nie powinna być na bransoletce, więc tak to wygląda, bo tak jakby na bransoletce wychodziła wersja, która nie ma tutaj tych czarnych elementów, a ma je srebrne. Ona była zmieniona, bo tam pasek, z tego co pamiętam, uległ jakiejś lekkiej awarii, a że bransoletka była i to jest taka sama jak w tamtej wersji, no to trafiła sobie tutaj i tak to u nas aktualnie się ma w tym zegarku. Spójrzmy sobie, co my tu mamy. 3241, taki moduł. Podstawowe funkcje, zasilany baterią. Co ciekawe, tutaj szkiełko jest z żywicy, ale jest wypukłe, więc troszkę to może wpływać na jego zarysowanie. Dajcie oczywiście mi znaka, jeśli ktoś posiada. Sam jestem, zawsze o to pytam. Bardzo, bardzo lubię, jak słuchać opowieści na ten temat, ile z wami taki zegarek jest, bo to jednak świadczy czasami o jakości, jak słyszę, że zegarki noszone na co dzień, bo ten w moim przypadku nie był noszony na co dzień, tylko kiedyś, to aktualnie nie jest, już sobie leży i odpoczywa, to lubię słuchać o tym, ile one wytrzymują, bo to jest zawsze bardzo dla mnie ciekawe. Oczywiście przejdziemy sobie przez wygląd i zobaczcie, on już jest taki porysowany, no i zaraz trafimy do funkcji, zobaczymy, jak to tam wygląda. Porysowany, no ale co z tego, tak jak wspominałem, będę Wam pokazywał wszystko, co mam, więc może czasami się <laughs> trafią takie lekko pobite kąski. Zresztą, takie mała dygresja, aktualnie na ręce mam 290 DW291, ten z Mission Impossible też jest podobijany, a bardzo lubię go nosić i no i co z tego, po to są właśnie. No ale ten to już jest chyba 94, <laughs> więc no tutaj jednak ich troszkę dzieli czasu. Dobra, co my tutaj mamy? Zobaczcie, co tutaj Casio wykombinowało. Mamy takie pola 5 alarms, więc łatwo sobie zrozumieć, że chodzi tutaj o alarmy i one tutaj będą pokazane. Zaraz Wam to zresztą zademonstruję. Tutaj mamy dzień aktualnie poniedziałek, mamy 5 stycznia i całkiem spoko, czytelna godzina. Oczywiście zobaczcie, jak wygląda na wprost, a zobaczcie, jak wygląda kontrast pod kątem. Klasyka w pewnym czasie. Tutaj jest niemalże czarno, a jak spojrzymy na wprost, czyli tak jak powinniśmy <laughs> zerkać na zegarek, chociaż tak naprawdę zawsze go mamy na ręce lekko pod tym kątem i zobaczcie, że on wtedy też zmienia swój kontrast, więc może szczerze dajcie znać, bo ja nie mam pojęcia, czemu technicznie to tak wygląda, że na wprost jest najmniej kontrastowo. Dobre pytanie.
No i dobrze, oczywiście zegarek ma podświetlonko, zaraz Wam to pokażę, tylko sobie pogasimy tutaj trochę. Ono jest takie pomarańczowe, już kiedyś chyba go wrzucałem, o zobaczcie, całkiem mocno sobie radzi. Oczywiście tutaj ma problem z wyostrzeniem telefonu, znaczy telefon ma problem z wyostrzeniem tego światła, ale jest ono bardzo czytelne na żywo, więc też taka informacja. Zobaczcie, tutaj są śrubki, tak to jest wykonane, skręcony ten taki jakby, to jest metal generalnie, ale czy to jest full metal, to jest dobre pytanie, czy to jest jakiś rodzaj oszukajki plastikowej obitej metale, ale chyba nie, to jest metalowe. Ja szczerze nie zaglądałem tam do środka nigdy, oprócz chyba wymiany baterii, bo kiedyś coś takiego było, no ale już musicie mi wybaczyć z racji na ilości tego, że sam się gubię. Zobaczcie opisy, 24 godziny, tryb 12, podświetlenie, adjust i mode. Tak to w skrócie wygląda i przejdźmy sobie przez funkcję na szybko. Zobaczcie, mamy 5 alarmów i sygnał godzinowy. Jeśli je uruchamiamy, to zobaczcie, że te pole tutaj w tym się zaczyna zapełniać, bo mamy tutaj podpisane te alarmy. I dodatkowo tutaj jest jeszcze alarm drzemki. Widzicie, drugi raz przyciskam i się pokazuje przy tym SNZ ta kreska. Tak to jest zrobione, więc jak do następnego alarmu, zobaczcie, przejdziemy, no to zaczyna nam wypełniać te wszystkie pola aż do ostatniego. I sygnał oczywiście tutaj godzinowy. No i tyle było z naszych odczytów. O, gasimy. Tylko sobie przejdę przez te, o, i czwarty, proszę bardzo. Tak to wygląda. O, odliczanie od tyłu, więc żaden problem, tylko sobie zobaczymy, czy możemy sterować. Nie, tym klawiszem niestety nie, więc musimy całą pętlę objeżdżać. Żeby to zrobić, zobaczcie, to jest 24 godziny, bo jak go zostawimy w tej pozycji i uruchomimy, to zobaczcie, że mamy 24 godziny do wyboru. Restartujemy. Dalej mamy stoper. Tak to rozwiązano, że setne są u góry, sekundy niżej. No zobaczcie. Całkiem spoko. I to też jest 24-godzinny stoper. To wspominam o tym, bo nie zawsze się to akurat trafia, więc jest akurat ciekawie. Oczywiście mamy czas dzielony, to zaraz możemy zobaczyć. Dostajemy takie SPL, ale jeszcze sobie zrobię tak dla samego siebie i dla zainteresowanych oczywiście filmik z ustawieniami, więc nie będziemy tutaj tego tak bardzo rozbrajać, tylko sobie zobaczmy, co on tutaj ma. No i co? Dual time, zwykły, bez stref, więc możemy sobie ustawić dowolną drugą godzinę. No i to by było na tyle, moi drodzy. Prosty zegarek, ale moim zdaniem taki troszkę z epoki właśnie tej końcówki pierwszej dekady 2000 roku, czyli właśnie 2008 w jego przypadku. No dosyć charakterystyczna budowa, mam wrażenie, z tamtych czasów. Tak to się prezentuje.
Jeszcze zapniemy. No zobaczcie, bransoletka już mocno pokierszowana. No bo mówię, no to tutaj były przygody, no ale żeby go zostawić i no to się udało zlepić, że tak to ujmę, z dwóch jeden <laughs> i został do dzisiaj. No i co, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki bardzo i taki szybki Casio na dzisiaj. Dzięki i do następnego.